Rama rozbrojona. Kilka miejsc wymagało większej atencji. Trochę już rdza zrobiła swoje, ale nowa rurka wstawiona, wymieniona. Gniazda właśnie wstawiamy. Belka będzie też nowa, bo stara już wymagała większej pracy i chyba nie było sensu tego robić. Zresztą zobaczcie ten proces sami, a my jeszcze ją oczyścimy i jedzie do piaskowania.
No i mamy to. Drobne prace blacharskie zostały zakończone. W tym momencie pakujemy ramę na samochód, zawozimy do piaskowania. W tym czasie zajmiemy się karoserią i wracamy do Was już niebawem.